Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik ciśnienia w Fordzie Mondeo V to kluczowa część układu napędowego, która monitoruje parametry pracy silnika. Jeśli urządzenie ulegnie uszkodzeniu, pojazd może generować błędy lub pracować niestabilnie. Aby to rozwiązać, konieczna jest wymiana zużytego czujnika. Pierwszym krokiem jest lokalizacja elementu. Najczęściej znajduje się on w pobliżu skrzyni biegów lub w komorze spalania. Przed rozpoczęciem przygotuj klucz imbusowy, nowy czujnik. Upewnij się, że jest kompatybilny z Twoim modelem i rokiem produkcji oraz chusteczkę do czyszczenia. Aby usunąć stary czujnik, odłącz baterię, a następnie użyj klucza do rozłączenia zacisków i wyciągnięcia urządzenia. Przy instalacji nowej części zachowaj ostrożność. Nie przeciągaj śrub i sprawdź, czy połączenia są szczelne. Jeśli nie jesteś pewny, zawsze sprawdź instrukcję obsługi samochodu. Kupienie odpowiedniego czujnika to kolejny krok. Szukaj ofert online, które oferują części oryginalne lub kompatybilne. Warto porównać ceny i sprawdzić opinię o sprzedawcy. Pamiętaj, że numer części powinien odpowiadać Twojemu pojazdowi. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.